Jest 8. dzień po operacji i powiem Wam, że im dłużej stoję, tym bardziej mnie bolą lędźwia, boli mnie miednica, trochę mnie boli też odcinek szyjny. Mam wrażenie, że ten ból trochę co był w lędźwiach przychodzi, znaczy nie mam takiego ucisku na nerwy, ale że gdzieś ten ciężar się rozkłada. Teraz ogólnie po operacji dużo mniej jem. Bardzo mi zależy na tym, żeby odciążyć kręgosłup i moje ciało ze zbędnej nadwagi, bo takową mam. To ciało jest jeszcze słabe, natomiast chcę powiedzieć o tym, że towarzyszą mi takie myśli, czy to dobrze, że zrobiłam operację, czy to niedobrze i aktualnie waham się. Powiem Wam, że waham się i ja wiedziałam, że ta operacja w jakiś sposób będzie inwazyjna, natomiast ja się nie spodziewałam, że będzie tak bolało po operacji, że będą mnie tak bolały plecy po operacji. Ale no z drugiej strony lekarz jednak wyciął kawałek części z tego kręgosłupa, więc no chyba to ma prawo boleć. Kolejna kwestia jest taka, że ja w ogóle nie biorę już leków przeciwbólowych. Ja nie biorę leków przeciwbólowych od 5 dni, odkąd wyszłam ze szpitala. Nie biorę leków przeciwbólowych, jestem z tego naprawdę dumna. I dopóki, mówię, jakiś ból by się odpukać nie zwiększył, to ja nie wezmę leku przeciwbólowego, bo ja przez 7 miesięcy się nabrałam tyle przeciwbólowych, że moja wątroba to woła o pomstę do nieba. Ale powiem Wam, że to przelewanie myśli i oddawanie tych moich myśli, mówienie o tym naprawdę mi pomaga. Więc to jest ważne, żeby o tym mówić. Więc mam obiekcje, czy to dobrze, że zrobiłam tą operację. Naprawdę mam. Natomiast jak sobie przypomnę, w jakim byłam stanie przed, no to myślę, że chyba dobrze. Tylko wiecie, ja teraz trochę się zastanawiam, czy ten stan mi minie, a jeśli tak, to kiedy ten teraz, który mam. Dzisiaj miałam taki trochę też zjazd psychiczny, bo jak mnie tak bolą te lędźwia i te plecy, jestem taka słaba, ta miednica mnie tak boli, to mam takie, Boże, czy ten ból się kiedyś skończy, że była ta operacja, ale czy to się skończy?
Takie mam teraz myśli. Za 4 dni zdjęcie opatrunku z rany. Rana podobno jest nieduża, takie mówi rodzina, około 4 centymetrów. Natomiast ja nawet nie chcę oglądać jej zdjęć, mam jakąś awersję do ran i tak dalej. Od tego, że tak długo miałam ból, to jakoś tak jestem w ogóle bardzo wrażliwa na ból, że nawet odrywanie plastra mnie chyba boli za bardzo. Jestem jakaś taka przyczulona na tym punkcie. Także słuchajcie, to jest ósmy dzień po operacji. Myślę też o tym, jak ludzie, którzy są w tym szpitalu, w którym ja miałam operację, jak znoszą te osoby, z którymi byłam na sali i gdzieś zawiązała się między nami rozmowa i tak dalej. Trochę się zdążyliśmy poznać, jak też im to mija i powiem wam, że no dużo osób choruje. Także tak wygląda 8. doba po operacji.